Co jest właściwie złego w tym, że kochamy rodziców, dzieci, braci, męża, kogo tam by nie wspomnieć, bardziej niż Jezusa? Czy to nie chodzi w naszym życiu o miłość, o to, żeby właśnie siebie w tej miłości dawać drugim? I wydaje mi się, że odpowiedź jest oczywiście, właśnie chodzi o to, żeby kochać mocniej i lepiej i bardziej pełni. Ale żeby właśnie to móc osiągnąć, potrzebujemy stawiać Jego na pierwsze miejsce, bo to On i w Nim są wszystkie nasze miłości, wszystkie nasze relacje, a także wszyscy inni ludzie. I to On umie nadać im właściwe proporcje. I dlatego właśnie, gdy patrzymy w górę, stąd ta perspektywa tego wideo, to wówczas możemy się uczyć jeszcze lepiej kochać innych. Tak kochać, żeby to nie było uczucie tylko, nie wiem, nas uzależniające od jednej osoby, niedojrzałe, ale właśnie coraz bardziej w kierunku takiej bezinteresowności, tego, co właśnie daje całą głębię temu naszej miłości. Dlatego Jezus na końcu tego fragmentu z Ewangelii wspomina o dawaniu kubka wody temu, kto potrzebuje, ze względu na to, że jesteśmy Jego uczniami. Bo bycie właśnie Jego uczniem to nic innego, jak właśnie zakorzenienie naszej miłości w Nim. Postrzeganie Jego jako źródła naszej miłości do innych. Tego, który potrafi te wszystkie nasze uczucia, nasze relacje nadać im nowy sens. I wydaje mi się, że tutaj jest też taka obrona przed tym, żeby te nasze właśnie relacje na przykład nas nie zniszczyły, nie sprawiły, że zejdziemy że stracimy z oczu coś bardzo ważnego. Więc w dzisiejszej Ewangelii Jezus według mnie mówi: kochaj wszystkich tych bardziej, ale będzie to możliwe, jak zapatrzysz się we mnie. To dzielę się z tobą takimi przemyśleniami, podziel się ze mną i do usłyszenia.